Cześć, witajcie. Paweł Lemański z kanału muzykuj.com się kłania. Dzisiaj syntezator Freak. Zobaczcie, jaki ten instrument jest mały, lekki i poręczny. Wszędzie go można wziąć. Szkoda, że nie działa na bateriach. Natomiast ten instrument posiada prawdziwą klawiaturę. Taką wielką klawiaturę, zauważcie. A to oznacza, że nie jest on dedykowany tylko osobom, które gdzieś tam, nie wiem, grają na jakichś modularach, czy używają tylko sekwencera krokowego. Na tej klawiaturze już naprawdę da się grać, tylko zauważyłem, że trzeba mieć suche palce, bo czasami jak jest wilgotno, to dźwięk może Wam zostawać. Natomiast luz. Będziecie zawsze grali w rękawiczkach, chociaż nie wiem, czy to działa w rękawiczkach. Chyba nie. Natomiast <laughs> musi być pojemność palca. I właśnie o tej pojemności chciałem powiedzieć. Klawiatura ma wbudowany aftertouch. Ten aftertouch nie jest mechaniczny, tylko właśnie działa na pojemność palca. Czyli jeśli ja wcisnę bardziej, no to ta pojemność mi się zwiększa, palec mi się spłaszcza i dzięki czemu klawiatura odczytuje to jako nasz aftertouch. Monofoniczny oscylator pozwala nam grać jednym głosem polifonii, ewentualnie jeśli klikniemy o właśnie tutaj w taki przycisk, o ten, to uzyskacie wtedy 4 głosy, gdyż klikniecie w tryb parafonii. I to jest bardzo fajne, gdyż w tym momencie możecie już grać akordami. Nawet jest taki tryb specjalny w tym instrumencie, ale o tym później. Bardzo silną stroną tego instrumentu jest matryca modulacyjna. Ta matryca modulacyjna, którą tutaj widzicie, ona ma 5 źródeł oraz 7 celów. Z tym 3 cele to są nasze cele. I możemy w tym momencie, klikając właśnie w ten przycisk, uzbroić sobie konkretny parametr i poddać go modulacji. I to jest naprawdę genialne. Matryca modulacji pozwala nam modulować różnymi parametrami, w tym użytkownika. Klikam jeden z przycisków Assign i dotykam knob Type, czyli zmiana syntezy. Przypisałem Type do Aftertouch. 12 syntez przejdzie od pierwszej do 12, w zależności jak mocno nacisnę na klawiaturę. Takich możliwości syntezatory raczej nie posiadają. Posłuchajcie.
Co mamy z tyłu? Wyjście słuchawkowe, wyjście monofoniczne na duży jack, mamy CV Gate Out, mamy również synchronizację, mamy MIDI, klasyczne MIDI, mamy oczywiście do tego specjalne przejściówki, ale również jeśli chcemy skorzystać z komputera, to również nie ma problemu, po USB możemy wysyłać MIDI, możemy również importować nasze brzmienia lub je eksportować albo aktualizować instrument. Ten przycisk, który tak namiętnie naciskam, to arpeggiator, natomiast nie o nim chciałem Wam powiedzieć, chociaż on też jest fajny. Kiedy ja kliknę Shift i arpeggiator, to przeniosę się do sekwencera krokowego. Mamy 64-krokowy sekwencer krokowy, który ma jeszcze dodatkowe 4 takie ścieżki na nagranie automatyki i to jest naprawdę genialna sprawa. Ważna informacja dla Was jest taka, że w obrębie jedynego presetu możecie wykorzystać aż dwa patterny z sekwencera krokowego. Ten pasek dotykowy służy do wprowadzenia danych. Może być pitch benderem, może również po kliknięciu papryczki i przesunięcia palcem po pasku dodać troszeczkę ostrości do tego wszystkiego, do Waszych patternów rytmicznych, ale jeśli klikniesz na przykład kostkę i posuniesz palcem, to uzyskasz randomowość przebiegu sekwencera krokowego. Bardzo sprytne. Sekwencer krokowy może mieć 64 kroki. Włączamy go z shiftem. Jest teraz włączony. Włączamy nagrywanie. Zwróćcie uwagę, mam teraz ustawione 16 kroków. Tyle mi wystarczy. No, nie postarałem się, <laughs> ale zobaczcie. Mogę przyspieszyć. Mogę swingować. I teraz mogę wybrać z 4 kanałów do nagrania mojej automatyzacji, mojej automatyki. Posłuchajcie. Pierwsza jest nagrana. Nagrajmy drugą. Nagramy trzecią. I może czwartą. Udało mi się ukręcić dźwięk z Super Mario Bros. Natomiast zajmijmy się arpeggiatorem. Klikam arpeggiator. Mam przebiegi.
Również mogę uzyskać swing. Mogę dodać losowości. Mogę zapisać przebieg arpeggiatora do sekwencera krokowego. Jak to zrobić? Kiedy ja sobie gram, klikam tylko Shift i na przykład wersję B jest już zapisana w sekwencerze krokowym. Wersja A jest pusta, wersja B jest już zapisana. W tym ważącym nieco ponad 1 kg syntezatorze zgromadzono aż 160 presetów. Tych komórek na własne brzmienia jest oczywiście więcej. Bardzo dobrym ukłonem w stosunku Arturii do użytkowników jest to, że w tych presetach znajduje się kilka template'ów, dzięki którym możecie poznać określone tory syntezy. Tak więc te wszystkie 12 syntez jest rozbitych na takie template'y, dzięki którym Wy będziecie mogli zrozumieć, jak to działa, budować na ich podstawie własne brzmienia. No ale posłuchajmy kilku fajnych presetów. Zapraszam.
Mamy funkcję glide, mamy LFO, mamy ADSR, to wszystko jest, natomiast najważniejszą funkcją w tym instrumencie to jest synteza, a konkretnie 12 przebiegów różnych syntez. Chcesz mieć na przykład syntezę granularną, będziesz miał. Chciałbyś mieć FM-a, nie ma kłopotu, jest FM. Chciałbyś, aby ten syntezator przemówił, ten syntezator potrafi mówić. Wiele, wiele różnych fajnych rzeczy. Mi się podobał, a zresztą co będę mówił, co mi się podobało. Pokażę Wam, jak to wszystko gra i jest zrobione. Chodźcie. Pierwsza synteza Basic Waves emuluje nam kwadrat oraz piłę. Możemy zmieniać kształt fal, możemy dodawać suboscylator. Zobaczcie sami. Synteza Superwave daje nam piłę, kwadrat, trójkąt oraz sinus. I dzięki temu możemy wyczarować chociażby takie fajne brasy. Posłuchajcie. Kolejna synteza to synteza Wavetable, czyli fale zapisane w próbkach. To nie są fale generowane przez oscylator, tylko zapisane do formatu na przykład PCM. Takie rozwiązanie na przykład mamy w Blofeldzie, Waldorfie czy na przykład Sledge'u. Wirus też również posiada zapisane fale w ten sposób. W Arturii MicroFreak mamy takich fal 16. Naprawdę jest w czym wybierać. Posłuchajcie. Synteza Harmonic daje nam możliwość fajnych basów. Posłuchajcie. Zacznijmy od zerowego ustawienia.
Karplus Strings to synteza, która polega na fizycznym modelowaniu. To było w Yamaszce bodajże EX5, starej Yamaszce z lat 90, 2000 chyba, 90, któryś to tam był 2000. Synteza ta udaje ruch smyczka, pozycję uderzenia czy ruch rezonatora. Natomiast takich brzmień raczej się nie spodziewajcie. Tutaj chodzi bardziej o takie metaliczne, syntezatorowe dźwięki, ale również bardzo, bardzo przyjemne. Zapraszam. Synteza Virtual Analog to moja synteza ulubiona, dlatego że nie ma tam dużo parametrów. Generalnie w każdej sekcji nie ma dużo parametrów, mamy tylko 3 parametry, ale tutaj mamy shape, detune oraz zmianę fali, a mamy tam dwa oscylatory, tak więc jest grubo, tłusto, tak jak każdy lubi i naprawdę różne brzmienia można tam kręcić.
Yamaha DX7, czyli królowa FM, bardzo popularny instrument, posiada 6 operatorów FM, natomiast Arturia MicroFreak tylko 2 operatory. Natomiast te dwa operatory daje nam już taki klimat lat 80., tych takich brzmień klasycznych FM. Zobaczcie, jak to działa w praktyce. Zwróćcie uwagę na to, co potrafi matryca modulacji i synteza FM. Synteza FM daje nam takie klasyczne dźwięki dzwonków, nie do podrobienia przez inną syntezę. Posłuchajcie, mogę włączyć na przykład hold, czyli takie przytrzymanie nuty zamiast pedału. Brzmienie Toy Piano również jest oparte o syntezę FM. Posłuchajcie. W dole brzmi bardzo ładnie.
Wave Shaper. Dzięki tej syntezie będziemy mogli zmienić kształt fali, wzrost fali oraz jej spadek, a każda z tych zmian pociąga za sobą zmiany harmoniczne. Im więcej zmian harmonicznych, tym bogatszy dźwięk. Posłuchajcie. A tutaj bardzo fajny przykład wykorzystania syntezy Wave Shaper. Posłuchajcie. Synteza granularna to technika, w której fala cięta jest na drobne kawałki zwane cząstkami. Później to wszystko jest pomnożone, dodane do siebie, przestawione. No i takie właśnie dźwięki charakterystyczne dla syntezy granularnej posiada właśnie micro Freak. Posłuchajcie. W trybie chord ten instrument zmienia się w czterogłosowy syntezator. Możemy grać różnymi akordami, zmniejszonymi, zwiększonymi, molowymi, durowymi. Naprawdę bardzo przydatne dla tych, którzy grają jakiś rave bądź zupełnie coś innego. Posłuchajcie.
Ten syntezator potrafi mówić. Mówi brzmieniem, takim głosem robota. Mamy różne słowa, różne formanty do wyboru. Posłuchajcie.
Frequency, frequency, machine, modular, modular, modulator, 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 Q, Q, T, Y, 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 T, M, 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 K, H, F, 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 F,
F, F, F, F, Fox, Fox, Foxtrot, Foxtrot, Alpha, Alpha, Whiskey, Whiskey, Zulu, Zulu, 10.
Ostatnia synteza to synteza modal. Ona imituje rozchodzenie się dźwięków w otaczających go obiektach. Wyobraź sobie, że stukasz w plastikową rurę, albo czekaj. No to właśnie takie dźwięki jesteś w stanie wydobyć z Microfreaka. Microfreak posiada filtrację wzorowaną na syntezatorze Oberheim SIM. Low pass, band pass oraz high pass. Posłuchajmy. Na zakończenie kilka słów podsumowania. Żałuję, że ten instrument nie ma procesora efektów, pewnie pojawi się w wersji numer 2 kiedyś tam, bo byłby z tego naprawdę bardzo uniwersalny instrument. Generalnie to jest uniwersalny instrument. Jeśli ta klawiatura, nie wiem, nie bardzo tobie podchodzi, możesz użyć swojej klawiatury podłączając się pod MIDI. Natomiast 12 syntez, 12 różnych generatorów dźwięku pozwala naprawdę osiągać tutaj takie efekty, jakich nie osiągniecie na innych instrumentach. Do kogo kierowany jest ten instrument? Na pewno dla początkujących, tych, którzy chcą się nauczyć syntezy, poznać nowe nurty, nie wiem, synteza granularna, synteza FM. Jeśli już posiadasz jakiś zestaw syntezatorów, to Micro Freak będzie bardzo fajnym uzupełnieniem, bo z pewnością da Ci on to, czego Twoje instrumenty nie mają, no chyba że masz jakieś tam, nie wiem, zestawy za dyszkę, no to będzie inaczej, albo jakieś modulary. Natomiast to jest po pierwsze samowystarczalna maszyna, ale bardzo fajnie będzie współgrała z innymi instrumentami. Wyjścia zrobią Wam robotę i synchronizują się z każdym Waszym instrumentem. Ten instrument spełni oczekiwania tych, którzy szukają taniego syntezatora o pełnym, takim szerokim spektrum brzmieniowym. Na przykład potrzebujesz brzmienia w stylu FM, nie wiem, gadającego robota, co tam może jeszcze być fajnego. Tłuste, fajne, ciepłe brzmienia basowe. Tutaj to znajdziesz. Zapoznaj się z tym instrumentem. Początkowo wiem, że były problemy techniczne, komuś tutaj coś mrugało, coś tam nie działało. Chłopaki z Arturii działają, aby te wszystkie poprawki szybko usunąć i z tego co wiem, ostatnia wersja systemu już jest na tyle poprawiona, że jest to wszystko stabilne. Instrument jest krótko na scenie naszej muzycznej, tak więc zobaczymy, jak się będzie sprawował. U mnie póki co wszystko jest ok, klawiatura się nie odkleja, jak gdzieś tam słyszałem na forach. Wszystko działa pomimo tego, że moje dzieciaki <laughs> bardzo lubią ten instrument ze względu na kompaktowy wygląd, tak więc lubią się tym bawić, więc oni kręcą tutaj namiętnie i nic się nie dzieje z tymi potencjometrami. Tak więc myślę, że ten instrument będzie trwałym. Z mojej strony to wszystko na dziś. Serdecznie Was pozdrawiam. Bawcie się dobrze. Na razie, cześć.